Z tą kamerą tam się dzieją straszne rzeczy.
Ale za bramką?
Tam za bramkę przecież, tam się cuda dzieją.
Daleko za bramkę zapraszamy.
Tam ludzie tratują.
Była kolejka uformowana i wszyscy ją przechodzili. I nagle ludzie,
Osoby, które przyszły o godzinie 21, Tak, i dołączyli się do nas i wypchnęli osoby, które stały od godziny 11.
się. Nie mamy.
16 godzin stoimy. Jest masakra przy wejściu, przy tamtych furtkach, bo jest tak straszny tłok, ludzie się przewracają.
I dostałam telefon, że doszło tutaj do przerwania linek.
Beznadziejna organizacja.
Dobrze, Dobrze,
beznadziejna.
Brakuje mi tu takiej organizacji trochę wojskowej, typu grochówka, jakieś, nawet dla tych służb, prawda?
Powiedzieliśmy, że tam, gdzie nie potrzeba sił mundurowych, tam korzystamy z wolontariuszy, za co kilkakrotnie dziękowałam.
Ale w ogóle jest taki bałagan, dopiero zaczyna się porządek od pomnika Mickiewicza.
Naprawdę, no, wstyd dla Warszawy. Ja jestem warszawianką i się wstydzę.
Nasze możliwości też są ograniczone, tak?
Porządkowy przez megafon szukał dzieci, które się gubiły w tłumie, nie wydawał poleceń porządkowych. Nie było alejek, nie było alejek bezpieczeństwa, nie było zaznaczonego końca kolejki. Wstyd. To jest upokarzające dla Warszawy.
Że przez tak długi czas ludzie zachowywali absolutną ciszę, spokój i porządek. I w jaki sposób ten tumult zrobił się nagle?
Przyjechaliśmy o godzinie 11, wczoraj już chyba, stoimy już nie wiem ile godzin, 12, 13, z młodzieżą jest wyczerpana skrajnie, oto są przedstawiciele, poczet sztandarowy, nie możemy w ogóle wejść. Jakaś straż chyba, czy osoby najprawdopodobniej, nie wiem czy kompetentne, czy nie, czy przypadkowe, czy z powołania, wpuszczają po parę osób. Rezygnujemy, proszę Państwa, panie redaktorze, rezygnujemy ze złożenia hołdu naszemu prezydentowi. Beznadziejna organizacja.
Dobrze, Dobrze, a kto powinien to organizować, jak pan sądzi?
beznadziejna. Chyba jakieś kompetentne osoby, bo w tej chwili, jeżeli ja słyszę, że to są jacyś tam strzelcy, którzy są przemęczeni.
Oni sami to z potrzeby serca robią.
Tak.
Nikt tego nie przygotowywał.
I brawo, tak, ale oni twierdzą, że oni są przemęczeni, oni nie są w stanie zapanować nad sytuacją. Taka jest sytuacja, proszę zobaczyć, co się dzieje. Od 2 godzin ani metra nie ruszyliśmy. Młodzież zaczyna mdleć. Ja myślę, że to chyba władze miasta powinny tutaj no coś, jakiś zrobić, coś, wszystko zrobić, żeby zapanować nad sytuacją. No to chyba jesteśmy w Warszawie, a nie w Zwoleniu czy gdzie indziej. Chyba tak.
A więc macie władze jakieś, prawda, macie no, służby, prawda, i oni, wojsko, policja, no chyba jest w czym wybierać i to powinno być dobrze zorganizowane. Jest zorganizowane fatalnie, fatalnie. Jestem oburzony, naprawdę.
Brakuje mi tu takiej organizacji trochę wojskowej, typu grochówka, jakieś, nawet dla tych służb, prawda, kuchnia polowa, bo po prostu ci ludzie pracują za darmo, no i czasami co, są głodni wręcz. No. Jakby wojsko jest jakby sparaliżowane, no ja wiem, straciło właściwie dowódców, ale no bez przesady, mamy jeszcze przynajmniej ze 100 tysięcy jeszcze żołnierzy, prawda? Więc ktoś zapomniał, nie? Organizacja to szwankuje. No, ja mówię, dla służb. Ciepła zupa, budżet państwa to wytrzyma. Nie ma tego, tylko jest jakaś herbata osłodzona. Apel do ministra obrony narodowej. No, nie wiem, czy dojdzie. No i pozdrowienia dla niego.
Ale w ogóle jest taki bałagan, dopiero zaczyna się porządek od pomnika Mickiewicza. Tak nas gnoili, sami harcerze stoją. W ogóle jest tak bałagan.
Ale to i harcerze was gnoili? Nie.
Nie, tylko w ogóle harcerze stoją, tam nie ma w ogóle kto ruchem dyrygować. Zwróciłam się tutaj do strażnika miejskiego, to powiedział, że ja powiedziałam, że się poskarżę, a niech pani proszę bardzo. Nie ma tam w ogóle żadnego nagłośnienia, nie ma nic.
Tak.
To jest coś strasznego. Pani Gronkiewicz-Waltz, no niestety ona chyba ma tutaj z prezydentem miasta, prawda? To jest coś strasznego. Ja nie wiedziałam, że to ma być Platforma Obywatelska. Obywatelskie społeczeństwo na tym polega, bo oni chcą, żebyśmy tu już więcej nie przyjechali. Właśnie po to jest zrobione.
Tak.
Ale dopiero od pomnika Mickiewicza są jakieś służby, a tak to sami harcerze, no to są młodzież 17-18 lat ma. Tam nie ma nikogo na tyle. Nikogo nie ma.
Z tyłu nie ma nikogo.
16 godzin stoimy. Jest masakra przy wejściu, przy tamtych furtkach, bo jest tak straszny tłok, ludzie się przewracają.
Gronkiewicz-Waltz chce chyba, żeby nas rozdeptać. Naprawdę Jest tragedia, nie ma barierek.
Dokładnie. Ludzie się przewracają, nie można przejść.
No jest skandal, naprawdę. Tutaj jest dopiero porządek, a tam no byli ludzie, którzy... Ja stoję 18 godzinę.
Dlaczego? Bo jakiś bałagan był właśnie.
Tak. Tam był straszny bałagan.
Znaczy jedna kolejka przekręciła się i poszli prosto, a druga kolejka została.
Nie no, po prostu...
Nas zablokowali, a ci, którzy krócej stali, weszli wcześniej.
Powinny być barierki, powinien być porządek. Strażników miejskich widzimy dopiero tutaj, teraz są strażnicy, a tam jest po prostu żywioł.
Koniec świata.
Tak, naprawdę no, wstyd dla Warszawy. Ja jestem warszawianką i się wstydzę, naprawdę się wstydzę.
Z tą kamerą tam się dzieją straszne rzeczy.
Ale za bramką?
Tam za bramkę przecie, tam się cuda dzieją.
Daleko za bramkę zapraszamy.
Tam ludzie tratują.
My staliśmy 14 godzin.
I tam policja nawet nie pomaga w niczym, żeby przejść.
Straż miejska też nie.
Wszyscy stoją tutaj, a tam się dzieją naprawdę straszne
Tu jest kultura, tu jest pięknie, ale tam ludzie mdleją,
Tu za bramkami to już jest ekstra, ale jest w ogóle przed pierwszą bramką tam się ludzie tratują.
Ale zabrano.
Dowódca porządkowy przez megafon szukał dzieci, które się gubiły w tłumie, nie wydawał poleceń porządkowych. Nie było alejek, nie było alejek bezpieczeństwa, nie było zaznaczonego końca kolejki. Wstyd. To jest upokarzające dla Warszawy. Jak przyjęliśmy ludzi, z całą Polskę, która przyjechała pożegnać naszego prezydenta. Wstyd i hańba.
Hańba.
Hańba. Myślę, że ludzie to zrozumieją i we właściwy sposób będą potrafili podejść i ocenią to w głosowaniu. Naprawdę wstyd wielki. Ludzie płakali, ludzie wychodzili, stali po dwie doby, jechali tutaj ludzie i odchodzili i nie było szans, żeby się dostać. Nie było komu z nim porozmawiać. Oficerowie policji stali, nie wydawali poleceń, bo nie było funkcjonariuszy. Policji w ogóle nie było, straży miejskiej nie było. Teraz dzwoniliśmy na policję, składaliśmy meldunki, prosiliśmy, żeby przysłali psychologa. Po 3 godzinach przyszedł ksiądz i zarządził modlitwę. Wstyd, gdzie był ksiądz, nie było muzyki. Psychopata puszczał nam z okna, na ostatnim piętrze w kamienicy puszczał nam idiotyczną muzykę na głos do kilkutysięcznego tłumu, wielotysięcznego, nie wiem ile tu ludzi było. Policja nie zareagowała. Przez godzinę to trwało, nikt o tym nie wiedział. Pielgrzymka z Zamościa tuż przed bramą, przed wojskim gardłem odeszła, nie mogli wejść. Wymieszano nam wszystkie kolejki. Kolejka była ułożona w ten sposób, że krzyżowała się, była oddzielona tasiemkami, nie było ludzi do pilnowania porządku. Ludzie zaczęli się mieszać, te taśmy zostały pozrywane. Nie można przy takiej organizacji profesjonalnie ustawiać kolejek obok siebie. One mają iść uliczkami, nie można ich nigdy krzyżować. I potrzeba nowych barierek, dowozić jak tłum wzrasta. Kto nie pomyślał o barierkach, jak widział, ile ludzi przyjeżdża od rana. To jest wstyd, proszę Państwa. Co podają telewizję TVN? Głównie protesty. Co robi Gazeta Wyborcza? Podaje, że Polacy protestują. To nie jest prawda. Większość Polski jest za tym, żeby prezydent spoczął w możliwie najgodniejszym miejscu. I tam, gdzie zdecydują zwierzchnicy Kościoła czy rodzina, tam się dostosujemy. Wstyd, proszę Państwa. Jesteśmy 16 godzin, wymieszano kolejki, wchodzili ludzie, którzy stali po 2 i 3 godziny. Teraz być może jeszcze są ludzie, którzy po 18 godzin stali. Naprawdę to jest żenujące. Moja rodzina odeszła, moi znajomi, kuzyni przyjechali, całą noc jechali, odeszli przed tą kolejką. Dzieci mdlały. Ta kolejka teraz już jest spokojna, uporządkowana, ale tam jest tłum wymieszany. Idźcie Państwo w ten tłum, nagrajcie, co ludzie mówią, oni nie dostają żadnych komunikatów.